Znaczy ja bym bardzo chciała, żeby Klaudia sama wypowiedziała się na temat tego, co pragnie w przyszłości zrobić, bo z tego, co mi wiadomo, bo marzy jej się e, duża stajnia, e, marzy jej się również e, hipoterapia.
Klaudia, zapraszamy.
Klaudia.
Ja jeżdżę od dziesięciu lat. Moim marzeniem jest posiadanie własnego klubu jeździeckiego. No i, i
Ale wiesz, że marzenia się spełniają.
wiem i dążę do tego i powoli się realizuję.
Czyli taki mecenas by się przydał, tak. który by miał trochę pieniędzy i takie serce większe niż ten kucyk Klaudii. Jak będzie miał takie większe serce od tego kucyka, no to znajdą się finanse.
Chomiki, świnki morskie, ptaszki w klatkach. W poprzednich latach mieliśmy też psy i koty, ale z psów mieliśmy, musieliśmy niestety zrezygnować.
I dzieci, nasze dzieci i dzieci, które biorą udział, bo to są też dzieci z Kamieńca i z innych szkół, w tej chwili będą pokazywać swoje umiejętności.
A ja przepraszam, chodźcie dziewczynki, bo tu koniecznie chcecie się w kamerze pokazać z panią dyrektor. Lubicie swoją panią dyrektor? No bardzo lubicie, nie możecie nawet powiedzieć inaczej. Ale musimy zobaczyć, czy was widać. Widać, to się przedstawcie z imienia tutaj.
Agata. Julia. Jestem Kornelia.